Najlepszą strategią, żeby mieć wyższe płace, jest wstąpić do związku zawodowego i namówić koleżanki i kolegów, żeby też wstąpili do związku.
Kiedy trzeba było im klaskać w trakcie pandemii, to robiliście to wszyscy. Ale kiedy teraz trzeba zagłosować za wyższymi wynagrodzeniami dla pracowników ochrony zdrowia, mam nadzieję, że palec wam nie zadrży, kiedy będziecie naciskać przyciski.
Kobiety mają prawo do samostanowienia. Kobiety mają prawo do decydowania o własnym życiu.
Zrobimy wszystko, tak jak robimy od 2-3 lat, żeby nie wjechały tutaj samochody, żeby nie wjechały tutaj piły i żeby to wydzielenie ocalić.
To jest oczywiście sytuacja nieludzka i skandaliczna, że Polska trochę razem z Białorusią skazuje te osoby właściwie na uwięzienie na granicy w warunkach urągających ludzkiej godności i zagrażającemu życiu.
Ten projekt to prosta droga do terroryzowania młodzieży, szkoły i organizacji społecznych. To także groźne narzędzie cenzury, które pozwoli delegalizować publikacje naukowe, wycofywać programy edukacyjne, filmy i seriale. Przepraszam, ale czy wnioskodawcy zamierzają aresztować Netflixa?
Dziękuję bardzo.